Tak, na pewno myślę, że tylko w tym meczu szukaliśmy zwycięstwo i na końcu to zrobiliśmy. Myślę, że byliśmy dużo lepszy zespół i na końcu trzy oczki zostają w Szczecinie. A jestem szczęśliwy, że jak cały zespół zrobiliśmy te trzy punkty, zrobiliśmy cztery bramki i szukamy dalej. Tak jak mówię, cała drużyna dzisiaj grała mecz i zrobiła kilka okazji, zrobiła cztery bramki, obronili karny. Na pewno jestem bardzo szczęśliwy, co reagowaliśmy jak najlepsze możemy po straconej bramce i drugą połowę pokazaliśmy, jaki jest mocny zespół, jaki jesteśmy mocny zespół. Myślę, że mieliśmy ten doping w trybunach. Na pewno taki był mecz. Zrobisz bramkę, szukasz więcej już. A jeszcze i myślę, że wszyscy dzisiaj możemy w Szczecinie być szczęśliwi i iść pięknie spać.